Hej, cześć, witajcie wszystkich, z tej strony Gaborka, ja was witam w kolejnym odcinku quizów. I dzisiaj mamy coś, co będzie w ogóle trudne, bo znowu coś jak Brighty, a mianowicie, czy wiesz, gdzie zostały odkryte niektóre SCP-ki? Wywalę się tu, wywalę się! Ah, quiz stworzony przez kreatywnego komentatora. Mam nadzieję, że cokolwiek będę wiedział, bo jak się... O Jezus! Ah, sprawdźmy to. Gdzie został odkryty SCP-6062? Co to jest? W piwnicy komputerowego laboratorium naukowego uniwersytetu niezidentyfikowany mężczyzna przetransportował SCP-682 pod jedną z placówek. Został znaleziony na strychu seryjnego mordercy po przeszukaniu jego mieszkania. To jest coś takiego. Quantum Computer. No to ja stawiam na uniwerek. Big brain. Big brain. Jedziemy dalej. Gdzie został, o Jezus, odkryty SCP-151? Jeżeli to jest SCP-151, to został odkryty w domu martwego malarza, który wiedział o jego efektach, ale nie działały one na niego. Został znaleziony w sklepie z antykami w jednym z popularnych sklepów Walmart. Jest! Dobra, bang! <laughs> No raczej to, wiecie czemu to tego nie wybrałem? Bo jakby... A, martwego malarza, to nie, to myślałem, że to jest żywy malarz i tego malarza też by wzięli jako SCP, a tutaj, bo to jest 151, czyli no dosyć wczesna liczba, to nie jest jakieś 4000 i nie ma J, więc to jest dosyć stary SCP, a Walmart kojarzy mi się z czymś nowym, jak już mam tłumaczyć swoje decyzje. Gdzie został odkryty SCP-6063? Czy to jest miniaturka czyjaś? Nasza lepsza szczoteczka do zębów. W Starym Petersburgu, Saint Petersburgu, nie wiem, co ST znaczy, Street Petersburgu. <laughs> Przy złodzieju, który wykorzystywał możliwości SCP-63 do różnych kradzieży, SCP-663 został przysłany w paczce do jednego z doktorów, to wykluczam z automatu. SCP-63 znaleziono w Londynie w jednym ze szpitali, to też wykluczam. Ta historia ze złodziejem mi się wydaje prawdopodobna. Jezus, ja póki co logicznym myśleniem wygrywam. Dobra, jedziemy dalej. Gdzie został odkryty SCP-2107? Scare your thirst. Diet Ghost. 15 puszek zostało wydanych przez automat z przekąskami. Wykluczam. W sklepie spożywczym wykluczam. 7 puszek zostało zakupione przez personel fundacji w supermarkecie. Wykluczam? Mogę wszystko wykluczyć? Chyba nie mogę. No, póki co tak mi dobrze idzie, kurczę. 15 puszek zostało wydanych przez automat z przekąskami. Dziwne to by było. W sklepie spożywczym w ogóle mi to nie pasuje. 7 puszek zostało zakupione. To też mi nie pasuje. To? Kurde! Jednak w supermarkecie fundacja kupiła puszki po prostu? Gosh.
Nie róbcie mi tu testów na inteligencję. W jaki sposób został odkryty SCP-4514? Został pozyskany po brutalnej sprzeczce dwóch pijanych ludzi, po czym jeden z nich użył SCP-4514 4514 i zabił swojego wroga. Został odkryty po grupowym samobójstwie 15 osób, które były zmuszone użyć tego przedmiotu. Fundacja przechwyciła podmiot z domu psychopaty. To mi strasznie pasuje. Kurde, naprawdę jakiś pijak go użył? Gosh, Boże. Poszedł stryk i dupa, już mi nie idzie. Gdzie został znaleziony SCP-049? To wiem. W mieście Montauban na południu Francji, w Londynie obok, gdzie krążył obok Bibena, krążył po ulicach Amsterdamu. Dobra, nie wiem. To była Anglia czy Francja? Ej, nie mam pojęcia. Anglia czy Francja? Anglia czy Francja? Bo Amsterdam raczej wykluczam. Francja czy... Stawiam... Kurde, no nie! Francja! To było takie proste! Jejciu! Ale jestem debilem! Wstyd mi! Gdzie został odkryty SCP-459? Nie wiem, czym jesteś. Po tym, jak dziecko w wieku 5 lat bawiło się w nim, został odkryty w podmiejskim domu, został odkryty w kantorku kobiety, która zmarła podczas porodu. Niezły jesteś, widać, że czytałeś, ale błędy się zdarzają. Nic nie czytałem! O 049 czytałem, się na nim wywaliłem. 4 na 7. Jedź, to był trudny quiz, a myślałem, że będzie gorzej. Dobra, cześć. Dziękuję wam gorąco za oglądanie. Link do samego quizu macie w opisie. Zapraszam do moich sociali. Wszystko macie w opisie, tak jak mówiłem. Do oceny filmu łapka, dislike, subskrypcja, dzwoneczek, co chcecie. Mówi do was Gabor. Hej, Junia! Skryt, skryt. 4,50.